Dzień dobry, tu Śląska Opinia. Ja nazywam się Magda Kwaśniok, a oto podsumowanie najważniejszych politycznych wydarzeń ubiegłego tygodnia. Rozpoczynamy od wiadomości z teraz. Kiedy nagrywamy nasze podsumowanie, Jarosław Kaczyński zeznaje przed Komisją Śledczą do spraw Pegasusa. Zeznania prezesa Prawa i Sprawiedliwości możecie zobaczyć na kanale YouTube'owym Sejmu. Marszałek Szymon Hołownia zlecił Najwyższej Izbie Kontroli kontrolę finansowania kościołów i związków wyznaniowych ze środków publicznych, ze szczególnym uwzględnieniem Kościoła katolickiego. Kontrolą ma być objęty okres od 12 listopada 2019 roku do 12 listopada 2023 roku. Poseł Trzeciej Drogi Adam Gomoła zapowiada, że w razie zarzutów prokuratorskich zrzeknie się immunitetu, ale nie zamierza złożyć mandatu. Przypomnijmy, że ujawniona przez Nową Trybunę Opolską sprawa dotyczy nakłaniania przez Gomołę potencjalnego kandydata do wpłaty 20 tysięcy złotych na konto prywatnej firmy jego znajomej, która miała prowadzić kampanię Polski 2050. Zawiadomienie do prokuratury w tej sprawie złożyli przedstawiciele Konfederacji. W czwartek, 14 marca, weszły w życie przepisy umożliwiające konfiskatę samochodów nietrzeźwym kierowcom. Zmiana wywołała szerokie kontrowersje, w związku z czym Ministerstwo Sprawiedliwości zapowiedziało już, że przepisy zostaną złagodzone. Rząd poinformował, że zerowa stawka VAT na żywność nie zostanie przedłużona po 21 marca. Decyzję krytykują politycy Prawa i Sprawiedliwości. Europejski Trybunał Praw Człowieka orzekł, że Polska naruszyła artykuł 11 Europejskiej Konwencji Praw Człowieka poprzez nakazanie likwidacji Stowarzyszenia Osób Narodowości Śląskiej. Przypomnijmy, że Polski Sąd Najwyższy w 2013 roku uznał, że nazwa stowarzyszenia wprowadza w błąd, sugerując istnienie odrębnej narodowości śląskiej. To nie jest koniec śląskich wątków w polityce krajowej. Już 21 marca ma się odbyć pierwsze czytanie projektu ustawy, na mocy której język śląski ma być uznany za język regionalny. Poparcie dla projektu deklarują wszystkie ugrupowania tworzące koalicję rządzącą. Zakończyła się wizyta prezydenta Andrzeja Dudy i premiera Donalda Tuska w Stanach Zjednoczonych. Z prezydentem Joe Bidenem polscy politycy rozmawiali na temat bezpieczeństwa i zbrojeń. Donald Tusk po wizycie w Stanach Zjednoczonych zwołał w trybie natychmiastowym na piątek, 15 marca, spotkanie Trójkąta Weimarskiego. Tematem rozmów polskiego premiera Emmanuela Macron i Olafa Scholza ma być wojna w Ukrainie i blokowanie przez amerykański Kongres wsparcia dla naszych wschodnich sąsiadów.
Andrzej Duda już oficjalnie zapowiedział, że nie podpisze ustawy dotyczącej dostępu do tzw. tabletki dzień po bez recepty od 15 roku życia. Prezydent podkreślił, że problemem jest wiek. Zdaniem Andrzeja Dudy dostęp do tabletki dzień po dla osób niepełnoletnich jest, tu cytat, daleko idącą przesadą. Po więcej informacji na temat bieżących wydarzeń politycznych zapraszamy na stronę www.śląskaopinia.pl i do poniedziałkowych audycji live, gdzie co tydzień o 19:30 wraz z Sebastianem Pypłaczem omawiamy najważniejsze polityczne kwestie tygodnia. Do usłyszenia.